Po wczorajszej porażce Ottawy Senators, dzisiaj po meczu dwóch drużyn, które były w tabeli stosunkowo daleko, dziś oglądamy mecz, który może zadecydować o tym, kto wyjdzie na prowadzenie. Otóż grają ze sobą aktualny wicelider dywizji Metropolitan, a więc New York Islanders, którzy grają wyjazdowy mecz przeciwko wiceliderowi dywizji Central, a więc drużyna Winnipeg Jets. I dzisiaj po raz kolejny mecz ze mną poprowadzi Maciej Miłosz, znany jako M P D.
Dobry, chciałem powiedzieć, że mówiłem do wyłączonego mikrofonu, za co przepraszam.
Tak jest.
Subskrybujcie M P D'ego. Dzień dobry, gram dzisiaj, ja, ja dzisiaj jestem za sterami zespołu gospodarzy, a więc Atlanty, czy też znanego również jako Winnipeg, jak kto woli.
Tak. Tak, ponieważ wcześniej ta drużyna nazywała się jako Atlanta Thrashers, dla tych, którzy aż tak w historię nie wnikają. Jeszcze małe co nieco na temat ostatnich meczy tych drużyn. E, ostatni mecz rozegrany dla nas to było wczoraj, a dla was to mniej więcej tydzień temu. To był mecz Winnipeg z Chicago, zakończony po dogrywce dla Winnipeg i to właśnie dzięki temu meczowi awansowali na to drugie miejsce, ponieważ na razie są na drugim miejscu, ponieważ przegrywają o punkt z Dallas Stars, a z kolei Islanders mają chyba tylko trzy mecze za sobą. Ostatni mecz grali chyba z Caroliną, ale nie dam sobie głowy uciąć, ponieważ <laughs> niestety moja pamięć zrobiła się coś zawodna w przypadku Islanders, ponieważ był to dość dawno mecz wykonany. No i cóż mogę więcej powiedzieć? No tak jak wspominałem, że ta drużyna, która wygra ten mecz, awansuje na pozycję nie tylko lidera swojej dywizji, ale na zwycięstwo, na lidera całej klasyfikacji. Chociaż nie, jeżeli Islanders wygrają, to jeszcze nie będą chyba liderować w tej, w generalce, ale będą liderami w dywizji, a to jest ważne w kontekście playoff. Tak, teraz ja się trochę rozgadałem, teraz może Epidiemu damy parę słów powiedzieć.
Tak, tak czy siak, odwołując się do, do słów Patryka, ten mecz jest grany o dość wysoką stawkę.
A więc liczymy na dobre widowisko, podobnie jak w meczu, w pierwszym meczu nagrywanym przez Patryka.
Tak.
Tutaj tercji za nami.
Tak jest. Oczywiście wy to oglądacie dzień później, ponieważ e, tak jak wspominałem wcześniej, w ramach Wednesday Night of Hockey pojawi się, e, właściwie pojawił się ten materiał.
Następną środę pojawi się, znaczy pojawi się pierwszy.
Nie, akurat ten, który akurat robimy, zamierzam wrzucić dzień, ewentualnie dwa później, wyjątkowo. Dopiero inne będą w następnym tygodniu. No tak jak mówię, zresztą nie wspominałem o tym też M P D M-u, ale właśnie N B C robi tak, że akurat w, wtorko, w środowe to robi się średnio dwa mecze w ciągu dnia. Ewentualnie tam jeszcze w, u nas to jeszcze jest, to już jest środa, ale we wtorki też są jeszcze mecze, ale zobaczymy, czy u nas będzie aż tyle ciekawych meczy, żeby jeszcze we wtorek dokładać. Znaczy w ten nie, ale w przyszły. A tymczasem Mike'a Comriego.
Tak, no i mamy bramkę akurat.
Tak. Trochę czasem się...
Popularne sito.
Tak.
Fatalny, fatalny błąd bramkarza, można powiedzieć upokorzenie.
Bądź piąta dziura, jak to w hokeju się też mówi. Niestety nie udało się tutaj obronić. Także dla Winnipeg to jest szósty mecz, a dla Islanders czwarty. No i cóż jeszcze mogę dodać? Oczywiście, no właśnie, to jest chyba najlepsze, że najlepiej będzie przejść do meczu, a jakieś podsumowania i tak dalej zostawimy na inną fazę.
Myślę, że możemy przejść do meczu. <laughs>
Chociaż w sumie wiem, o czym jeszcze powiem. O formie bramkarza Winnipega, więc pana Lehtonena. Otóż zdarzały się mecze, w których jego forma mocno rozczarowywała. E, wiem, że na przykład e, chyba zaliczyli tak naprawdę wcześniej tylko jeden naprawdę taki solidny mecz i to był mecz przeciwko New York Rangers, który rozpoczynał ich sezon, e, który chyba tam dwoma punktami chyba wygrali, jak dobrze pamiętam. Ale był taki mecz trochę później, może zdążę zobaczyć, jak nie zdążę, to najwyżej powiem za chwilę. No ale dobra, przejdźmy na razie do akcji. Także teraz M P D wygrywa wznowienie.
A więc no trzeba, trzeba starać się gonić wynik.
Tak jest. I teraz mamy Mirosława Satana, a więc bardzo ważnego zawodnika, ale Bates nie wykorzystał tego.
Aj, było blisko.
Tak. I teraz Comrie z hitem. No i pierwsza tercja za chwilę dobiegnie końca.
Ale tutaj, proszę Państwa, tak można powiedzieć, K.
Tak.
<laughs> Ale jeszcze nie taka, na którą wszyscy czekają.
I Lehtonen dalej. Tak jest.
Zobaczymy, w którym meczu zdecydujemy się e, <laughs> wykonać brutalną bitkę na transmisji.
<laughs> Tak jest. Tak. No i tak jak widzimy, tutaj pierwsza tercja dobiegła już końca. A mi się chyba troszeczkę pomieszały. Aha, dobra. Przestrzeliłem trochę, ponieważ ja korzystam z małej ściągi, ale się nie będę zdradzał dokładnie jakiej.
Hmm. Właśnie nie jestem pewien, czy przypadkiem to nie jest z drugiego meczu z Islanders właśnie, gdzie właśnie wtedy to dość sromotną porażkę poniosło Winnipeg, ponieważ wcześniej to Islanders grali na meczu u siebie, ale tym razem Marc-André Bergeron sprawia, by, by doszło do powtórki i Islanders wygrali po raz drugi z drużyną odrzutową.
No i tak samo strzelona bramka.
<laughs>
A więc no tutaj bramkarz musi popracować nad rozstawieniem swoich nóg.
Tak. Niewykluczone, że jego zmiennik może się jeszcze pojawić już niebawem, jeżeli forma się nie zmieni.
Jak potoczą się dal- dalsze losy rywalizacji.
Dokładnie. A tutaj Di Pietro nie pozostawia złudzeń, że nie zamierza, aby wyspiarze ponieśli porażkę. I chcę, chcą też wyspiarze pokazać, że ten dobry wynik odrzutowców to jest zasługa głównie dużej liczby spotkań, jakie rozegrali. Bo do tej pory rozegrali najwięcej z wszystkich drużyn, ponieważ to już jest ich szóste spotkanie. Gdy niektóre drużyny, jak na przykład Buffalo, rozegrało tylko jedno. Tak, to jest to nasze nierównomierne rozkładanie sił. No ale to wynika w dużej mierze z transferów, które jeszcze nie zostały skończone. I Ilja Kowalczuk, proszę Państwa, to jest zawodnik.
Walcz o pierwszą bramkę.
Tak, to jest dla niego chyba, nie wiem, czy to jest pierwsza bramka, ewentualnie druga w tym sezonie.
Świetnie rozegrana akcja.
Tak, nie spodziewałem się, że da, akurat na filmie będzie dane zobaczyć bramkę tego zawodnika, ponieważ zwłaszcza w meczu z Chicago mocno rozczarowywał. Tam chyba zaliczył asystę, ale nic poza tym. A to jest jedna z największych gwiazd tego zespołu.
No i przy wznowieniu złapałem jakieś lagi. Nie wiem, jak to u ciebie, Patryku, wyglądało.
Na razie u mnie wszystko jest w najlepszym porządku.
A więc yy, zawodnicy z Atlanty odzyskują nadzieję. Nadzieję, że pokażą jeszcze się z dobrej strony w tym meczu.
Tak. Chcą,
Bardziej, że grają u siebie.
tak. Chcą pokazać, że Nowojorczycy nie są jakąś latarnią ze złota, tylko latarnią czerwoną. Tak.
A w tym przypadku białą, ponieważ posiadają białe stroje.
Tak, jako drużyna, która gra na wyjeździe.
Wznowienie udane dla yy, Atlanty.
Tak. I Kozłow!
A i czy będzie do, dobitka? Jest! Bramka!
Wiaczesław Kozłow zdobywa przy asyście Tony'ego White'a drugą bramkę dla Winnipeg. I mamy wyrównanie. No tym razem Rick DiPietro się nie popisał. I dzięki temu już jest po dwa.
Trybuny, proszę Państwa, oszalały.
Dokładnie.
I tutaj z akcją chciał wyjść zawodnik Winnipeg, ale bezskutecznie. I teraz czy Simon, czy Sillinger? Nie ma.
A nie ma bramki.
Tak. I...
Przejęcie ze strony Atlanty.
Tak. Idziemy drugą.
Oj, jakaś kara się szykuje. Ja nie, prze... nie, przepraszam.
Pomyłka.
Spojrzałem.
Tak. A jednak.
A nie, jednak, jednak.
A, a więc wyspiarze niestety z karą będą musieli się bronić. Randy Robitaille za wysoki kij. Mimo że ja tu wysokiego kija nie widziałem, to <laughs> niestety kara została przyznana.
Dość kontrowersyjna sytuacja, co mogę powiedzieć?
Tak, właśnie miałem się pytać o twoje zdanie, ale widać, że mnie uprzedziłeś. O, i tutaj poważny błąd i czy Ilya Kowalczyk będzie tylko bramką?
Oj, aj, czy będzie, będzie kara na pewno. Aj, blisko, blisko bramki.
Tak, ale kara faktycznie wpadła i teraz duża szansa dla Winnipeg na przejęcie prowadzenia. Chris Simon.
Simon. Ja się spodziewałem, że, że, że mój zawodnik dostanie karę.
Tak, no tylko tym razem tutaj faktycznie prędzej można powiedzieć, że to była kara za coś. A nie to, co poprzednio, to była kara <laughs> nie wiadomo skąd.
Więc... Ja, że w osłabieniu.
Tak jest.
Ale kto wie, może, może uda mi się jakąś sytuację tutaj
Było blisko.
sensowną wykonać. Kontratak teraz.
Nieudany. Hossa, Marian Hossa, również bardzo znany zawodnik. Ale na razie mu się nie udaje. Tutaj, chociaż i tak w sumie trzeba przyznać, że patrząc na to, że Winnipeg musiał się męczyć w swojej tercji, a w zasadzie musieli, trudno było wierzyć, że grają na trzech, ale teraz byli bardzo blisko. Ale Winnipeg jeszcze nie zdołał tego wykorzystać.
Za chwilę kara się zakończy.
Dokładnie. Teraz idziemy w drugą stronę. Goście wychodzą, ale Lehtonen tym razem broni. I spalony.
Wracamy do równomiernej ilości zawodników.
Dokładnie tak. I wznowienie wygrane przez Wyspiarzy.
Właśnie, tak się zagadałem, że zapomniałem w ogóle o statystykach przy okazji zakończenia tercji pierwszej, ale chyba też
Ale tam wyspiarze dominowali, bo y, ilość strzałów była w stosunku dwanaście do pięciu dla gości.
zniewalające. O! Bardzo dobrze, że ma tutaj kolegę, bo przynajmniej on może również powiedzieć parę słów.
Moje trzy grosze do wypowiedzi.
Dokładnie. Mam osobiście nadzieję, że gdy sezon zasadniczy będzie dobiegać końca, to będziemy mogli nazwać już tutaj kolegę Macieja.
Ekspertem.
No właśnie, miałem zastrzeżenie tego słowa, ale...
<laughs> Ależ tutaj, co tu się dzieje?
Uuu,
Proszę Państwa, pod bramką wyspiarzy.
ależ... Tak, tutaj była piękna akcja, ale zakończona ostatecznie obroną ze strony drużyny z Nowego Jorku. To w tym momencie jest to ta lepsza z drużyn nowojorskich. I teraz, czy będzie kontra? Nie ma, Lehtonen.
Lehtonen łapie, łapie krążek.
Tak. Myślę, że tutaj można nazwać takim znawcą. Może ekspert to dobre słowo, ale taki znawca w miarę to jak najbardziej. A i jeszcze też, tak, warto przypomnieć dla tych, co nie oglądali do tej pory transmisji takich pozameczowych.
Z czasem wszystko.
Otóż nie gramy sezonu pełnego, ponieważ gdybyśmy grali osiemdziesiąt dwa mecze wszystkimi drużynami, to chyba byśmy sezon nasz trwał chyba z pięć lat. <laughs> Dlatego robimy, tak, dlatego robimy sezon nieco krótszy.
A to wychodzi. <laughs>
Robimy sezon, że po prostu każdy gra z każdym po dwa razy na domu, w domu i wyjeździe. No i mamy koniec drugiej tercji, szybkie spojrzenie na, na statystyki. Proszę o kolegę o komentarz do statystyk.
Tutaj widać, że Atlanta zdecydowanie podgoniła ze strzałami. Nie wiem, jak to się ma z hitami, ale tutaj stosunek strzałów Atlanty do zespołu z Nowego Jorku dziesięć do pięciu. Także no, wynikła mała przewaga zakończona dwoma bramkami, a więc podziałała, podziałała ta przerwa między pierwszą a drugą tercją. No i zobaczymy, co wydarzy się w tercji trzeciej. To by, może to goście pokażą się z lepszej strony.
Tak jest. Dokładnie tak. No, chyba to była najdłuższa jak do tej pory <laughs> solówka, że tak się wyrażę, ze strony mojego partnera do nagrywania. Ciekawe, czy będzie później raz.
Starałem się jak mogę.
Tak, bardzo się cieszę. A mi jest z drugiej strony miło, że nabrałem dużo większego doświadczenia w hokeju względem tego, co było na Igrzyskach Olimpijskich, gdy no, wtedy sam przyznawałem, że nie znałem się na tym i było to słychać na każdym kroku. Teraz już, może wciąż nie jestem znawcą i ekspertem, ale już można powiedzieć, że w miarę łapię, o co tam chodzi.
Tak, idzie, idzie ci to lepiej.
Tak. Pewnie nawet sam to potwierdzisz, bo coś się, że pewnie oglądałeś te igrzyska.
Tak, tak, oczywiście.
Tak.
Kałem okiem, a, a, a nawet drugi też.
Tak.
No i zamrożenie. Tak? Tak.
Dokładnie tak. Jeszcze pozwolę sobie zrobić małą pauzę, ponieważ zapomniałem o jednej rzeczy, którą właśnie wy widzicie, a M P D nie widzi. Eee, czy jeszcze jakąś zmianę planuję zrobić? Myślę, że możemy zostać przy reszcie taka, jaka jest, bo oczywiście mamy pozwolenie na trzy ewentualne pauzy dla każdego z nas. Dobra, możesz już e, wznawiać, kolego mój.
E, już, już. Jestem.
Dobrze. I Winnipeg wygrywa wznowienie, przechodzi do akcji, ale nie pokonaj bramkarza Perrin. Gervais, Hunter. Chciał prawie wepchnąć krążek z zerowego kąta.
To był łowca. I kara.
Tak, kara dla odrzutowców.
Była pierwsza kara w tym meczu dla zespołu gospodarzy.
Tak, Andy Sutton, zawodnik meczu, a w zasadzie drugi zawodnik meczu z Chicago, tym razem niestety popełnia taki oto błąd.
Aj, cholerka, no tutaj <laughs> nerwy wzięły w górę.
Tak. Tak. Z tego co pamiętam, to chyba zdobył nawet dwie bramki, ale nie dam sobie głowy uciąć. Na pewno jedna minimum była w meczu z Chicago.
No i wznowienie dla gospodarzy. Ale już szybkie przejęcie.
Tak jest.
Ona.
Oj, tutaj bardzo ryzykownie Lehtonen. I czy będzie, czy będzie akcja? Nie ma. Sillinger odbiera krążek.
Błąd w podaniu.
Kom, Eric Comrie idzie z kontratakiem, ale obrona Winnipeg działa. I czy Satan? U, tutaj bardzo blisko Lehtonen do tego, by wypuścić bramkę, ale dalej się broni.
Kolejna dobitka, kolejna szansa.
Sealing, tak. Jeszcze utrzymuje się krążek w tercji obronnej odrzutowców. I Sillinger.
Zamieszanie, zamieszanie, co tu się dzieje?
Tak jest.
<laughs>
Lepiej bym tego nie ujął. I tutaj teraz błąd wyspiarzy i niewiele brakowało, by krążek znowu stracili.
Aj, no już.
I próba, ale totalnie przestrzelony krążek. Nieudana akcja. I znowu idziemy w drugą stronę i Winnipeg znowu z pięcioma zawodnikami. I spalony. Tam chyba siadła bramka, ale niestety nie mogła być znana.
Nie, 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 tam był słupek, odbiło się od słupka.
Możliwe, dobrze. To był Threat Hunter, przepraszam. Yy, z tym Hunterem, co mówiłem, to chyba się musiałem pomylić z być może współczesnym Hunterem. A nie, tam chyba nie mówiłem imienia, przepraszam, tak. Trochę nie słyszy.
Alex.
<laughs> Tak. A no tak, mówiłem.
Alex Hunter, y, sławny zawodnik y, wirtualny z FIFA.
<laughs> Tak, chyba właśnie, możliwe, że o to chodziło. Oj, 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 oj. Larsen. Idzie kontra. Winger. Nie ma.
Asan. Kle. Brzmi jak nazwa pewnego e, płynu do mycia okien. Że tak tylko dopowiem. Być może niepotrzebnie.
Ale wiemy, o co chodzi, a tymczasem zamieszanie. Nikt nie chciał podnieść krążka, a raczej przejąć.
Tak jest. I czyżby się szykowała druga z rzędu dogrywka dla gospodarzy? To jest na to szansa. Tylko tym razem jest to z ewidentnie dużo mocniejszym rywalem.
Aj, blisko.
I była szansa na dobitkę, ale nie udało się. I Marian Hossa podaje do Ilii Kowalczuka, ale ten krążek traci. Teraz znowu błąd podania wyspiarzy. Rucin, Hossa. Jest strefa ataku.
Walczuk ponownie.
Kowalczuk strzela, ale nie udaje mu się. Simon i Robitaille. Albo Robitaille. I jest Randy Robitaille.
No i trafił, proszę Państwa.
Przy asyście Chrisa Simona i Di Pietro. No i wyspiarze wychodzą ponownie na prowadzenie po bardzo długim okresie, gdy nie prowadzili.
Teraz pytanie, czy mi trzy i pół końca, czy gospodarze będą w stanie odpowiedzieć?
Tak. Gdyby to był prawdziwy hokej, to pewnie doszłoby w tym momencie do wypuszczenia bramkarza, ale, ale tutaj jeszcze kolega nie ćwiczył tego, więc myślę, że nie będzie ryzykował. Zwłaszcza
Ja uważam, że, że zostało jeszcze za dużo czasu na takie tutaj ry- ryzykowne sytuacje.
tak, na wypuszczanie dodatkowego zawodnika. I teraz Simon idzie. Oj, Satan. Nie udało się. Holik. Traci krążek. I teraz będzie wa- walka i mamy uwolnienie.
Tak, <laughs> potocznie y, zwane przeze mnie lodowanie.
Tak, tak M P D sobie wymyślił i zostało, choć wszyscy wiedzą, że to jest uwolnienie, to jednak M P D żyje w swoim świecie językowym.
Żyje w swoim świecie, tak właśnie. <laughs> Jada swój własny słownik.
Dokładnie. I teraz Marian Hossa ma szansę, ale nie zdoła zaskoczyć Di Pietro. Teraz znowu Simon. Minimalnie, minimalnie. I idzie kontra Marian Hossa.
Zdarzy. Będzie jedna z ostatnich akcji.
Tak jest. Kowalczuk. Satan na posterunku broni. Guerin. Za wysoki strzał.
Nad bramką.
Hossa. Tak. I czy będzie? Nie ma. Jest spalony.
Ej, offside, offside.
A więc będzie wznowienie ze środka, bądź z tercji neutralnej. No i tak wyglądają statystyki Kariego Lehtonena.
No to czas na jedną z ostatnich akcji, być może nawet ostatnią. Perrin przejmuje krążek. Jest atak i jest próba strzału, ale Di Pietro zabiera póki co szansę odrzutowców na zwycięstwo. Ale czy to jeszcze zdoła się zmienić? White. Ostatnie sekundy, Kozłow.
No i za ostry kąt. No i samym kończymy mecz. Jeszcze będzie akcja.
Był strzał, ale kompletnie daleko od bramki.
To już nieważne. Wynik się No i goście wygrywają jednak.
Tak. No i tak jest.
trzy do że w pełni zasłużone zwycięstwo.
Jest.
Jak pokazali, no tak naprawdę mocnym akcentem rozpoczęli ten mecz, ponieważ pierwsza tercja całkowicie zdominowana.
Tak jest.
Dobili tą bramkę.
Marc-André Bergeron trzecim zawodnikiem meczu.
Tak. Wtedy to gospodarze oddali dwa mocne ciosy.
Drugim zawodnikiem... Tak.
No i
Randy Robitaille, drugim zawodnikiem meczu, a na zawodnikiem meczu zostaje Mike Comrie, który oprócz bramki zalicza też asystę. Jeszcze zanim M P D przejdzie do podsumowania, jeszcze tylko wspomnę, że dzięki temu oto zwycięstwo New York Islanders wychodzi na pozycję lidera w dywizji Metropolitan, a Winnipeg niestety wciąż pozostają za Dallas Stars, jeśli chodzi o ich własną dywizję. Proszę bardzo, oddaję Tobie, Macieju, głos.
tak jak kontynuuję, jak już byłem w drugiej tercji, stanie dwa zero, no gospodarze nagle dali nowy zastrzyk energii i zdołali szybko wyrównać dosyć, ale potem długo, długo nic. To dużo naprawdę dobrych akcji, wiele zamieszania, aż tu w końcu, no, jak to, jak to yy, mawiać yy, Dariusz Szpakowski w starszych <laughs> częściach FIFA, niewykorzystane okazje lubią się mścić. No i tym samym goście, yy, goście wygrali ten mecz.
No, jeszcze sobie warto wspomnieć, że to samo słowa powiedział również Patryk Rokicki, komentator T V P Sport podczas meczu Anaheim Ducks Columbus Blue Jackets. Pozwolił sobie nad o tym wspomnieć, ale to jest prawdziwy hokej, więc o nim będziemy pewnie mówić przy innej okazji. No i cóż, myślę, że być może na ten tydzień to jest na razie koniec naszej rozrywki z hokejem, chociaż nigdy nie mów nigdy, może pojawi się jakiś ekscytujący mecz, który wy będziecie może oglądać, o którym my jeszcze nie wiemy. A za dzisiejsze spotkanie bardzo serdecznie dziękujemy. A jeszcze statystyki, bo jakże mógłbym zapomnieć.
Statystyki tak samo stały na prowadzeniu e, z Nowego Jorku. Tutaj nic się nie zmieniło, no tercji jeszcze e, strzały, strzały zadecydowały. Te wyspiarze wygrali, tak jak już wcześniej mówiłem.
Praktycznie w każdej statystyce wygrali, tak mi się wydaje, jeżeli dobrze potrafię odczytać. No tak. W każdej tercji strzelali po jednej bramce, dzięki temu wygrali.
Tak jest. Jeszcze tylko szybkie spojrzenie na statystyki poszczególnych zawodników. Jakby ktoś chciał zobaczyć bliżej, to oczywiście zawsze można zapauzować. No i tym oto akcentem dziękujemy za mecz i do zobaczenia już niebawem.
Do zobaczenia, do usłyszenia.